Po ostatnim zestawieniu doszły do mnie propozycje, że może czas na jakieś zestawienie smartfonów używanych. Pomyślałem, że taki odcinek możemy potraktować w formie eksperymentu, więc zobaczmy, co można kupić do 1500 zł. Od razu zaznaczam, nie wybieram poszczególnych ofert, a szukam smartfonów, których wiele można znaleźć w tym budżecie z drugiej ręki. Muszą one być oczywiście w pełni sprawne i niezajechane. Oto co znalazłem. iPhone za 1500 zł to tylko z drugiej ręki. Tutaj uważajcie, bo jednak jest sporo przeróżnych ofert ze smartfonami po wymianie ekranu czy innych naprawach, a takich zakupów bym odradzał. Oczywiście w tych pieniądzach niestety spotkamy tylko wersję 64 GB, której ja osobiście unikam, ale wiem, że są osoby, dla których to nie jest problem i asekurować się można w postaci większego konta iCloud i to też jest sposób. iPhone 10s to propozycja szczególnie dla osób, które mają już podwaliny pod ekosystem Apple i chcą go rozszerzyć, bądź korzystają jeszcze z takich smartfonów jak iPhone 8. Sprzętowo oczywiście da się w tej cenie znaleźć bardziej zaawansowane urządzenia. Na przykład OnePlus 7 Pro z zagiętym ekranem, który do tego jest odświeżany w 90 Hz. Dodaję, jest to ekran Fluid AMOLED z zagęszczeniem ponad 500 pikseli na cal, plus do tego ramki są ograniczone, bo aparat do selfie wysuwa się z obudowy. Snapdragon 855 jeszcze spokojnie trochę popracuje na dobrym poziomie, a zestaw aparatów to konkrecik, bo jest teleobiektyw z trzykrotnym zoomem optycznym, który jest również optycznie stabilizowany, tak samo jak główna matryca. Skaner odcisków palców jest pod ekranem, a 30W ładowanie może i nie zachwyca, ale jest dalej odpowiednie w tej cenie. OnePlus 7 Pro to smartfon świetny, jeżeli upolujecie go w niezłej kondycji, a widzę, że takich ofert jest wcale nie mało, to naprawdę złoto. Ten Huawei P30 Pro to prześladuje wszystkie moje zestawienia już od dawien dawna. Z nim miałem pewne wątpliwości, czy go umieszczać, bo ofert jakoś specjalnie wiele nie ma, a jak już są, to pojawiają się w przeróżnej kondycji, więc tych faktycznych wartych zakupu egzemplarzy zbyt wiele nie ma. Są jednak takie smartfony, którym warto poświęcić dwie chwile więcej niż innym, bo to urządzenie wszechstronne, szczególnie jak za tę kasę. Po raz kolejny nie będę wymieniać jego zalet, bo to zaraz się zrobi jakiś konkurs na zapamiętywanie, ale fotograficznie jest sztos, pod względem ekranu również, a i przypominam, że i usługi Google tutaj pozostały. Jeżeli boicie się Huawei'a, to alternatywnie spoglądajcie na OnePlus 7 Pro, o którym mówiłem właśnie przed chwilą. W tej cenie jesteście w stanie znaleźć Galaxy Note 10. Absolutnie wspaniały telefon, wodoszczelny z wyśmienitym ekranem, ale wtedy jeszcze bez wyższego odświeżenia, co w zestawieniu z obecnymi średniakami jest faktycznie na minus. Za to zestaw aparatów z teleobiektywem i głównym oczkiem jest wyposażony w optyczną stabilizację obrazu. 25W ładowanie jak na Samsunga to niestety dalej norma, również i w nowych smartfonach. Do tego creme de la creme w postaci rysika, o którym można mówić dużo i długo.
Czymś, co nawet w tegorocznych flagowcach nie występuje często, to ładowanie indukcyjne, a nawet ładowanie zwrotne. Za 1500 zł taki sprzęt to sam bym chyba brał w miejsce obecnych średniaków, tym bardziej jak na stole leży wersja Aura Glow, która odbija światło w wielu kolorach, tworząc z obudowy tęczę. Ciekawe, że takiego efektu dalej nikt nie skopiował 1 do 1. Jestem ciekaw, czy wolicie kupować telefony nowe, czy jednak starsze, lepsze, ale używane. Napiszcie koniecznie w komentarzu i dajcie znać, czy następnym razem także zerkać na smartfony używane, czy jednak wolicie jedynie zestawienia nowych smartfonów. Eksperyment dobiega do końca, dlatego żegnam się z wami i do zobaczenia, a w następnym tygodniu wracamy już do regularnych testów nowych smartfonów.